Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Marek Kozubel po drugiej stronie, czyli raport z frontu. Marku, dzień dobry.
Witam serdecznie, Mateuszu, pozdrawiam Ciebie oraz widzów i słuchaczy Podróży bez paszportu.
Na początku chciałbym się zapytać o ostatnie rosyjskie straty. Pojawiły się takie dane, że tutaj ta armia Putina znacząco uszczupla się w związku z wynikiem tych działań na froncie.
Chodzi o przekroczenie tej granicy strat ludzkich wynoszących 500 000 według ukraińskiego sztabu generalnego. Faktycznie to jest taki, można powiedzieć, taki, jakby to powiedzieć, kolejny punkt właśnie, jakby to powiedzieć, bólu, jaki Rosjanie mają przechodzić, ale mnie ciekawi jeszcze inna rzecz, no bo powiedzmy tak, te 500 000 strat ludzkich to można odbierać jako propagandę, prawda, jako przesadę, można się zastanawiać, czy w tej liczbie Ukraińcy obejmują tylko zabitych, czy jeszcze do tego ranionych, na ile ta liczba po prostu się faktycznie pokrywa z rosyjskimi stratami. Czy może te obejmujące też rannych, dezerterów, zaginionych i jeńców jednak jest większa. Tutaj wbrew pozorom jest to takie dość ciężkie do oszacowania, aczkolwiek swego czasu nawet dość tacy krytycznie nastawieni do informacji podawanych przez władze analitycy ukraińscy, tacy chociażby Jurij Butuzow, twierdzili, że te dane są bliskie prawdy, aczkolwiek można tak brać pod uwagę to, że one są trochę przesadzone. Nie jakoś mocno, ale trochę są. Dlatego jeżeli zadamy sobie pytanie, czy w tej liczbie są tylko zabici, czy też ogółem są też ranni, ja podejrzewam, że sztab generalny podaje zapewne straty nieodwracalne rosyjskie, czyli zabici, czy też jeżeli udało się udokumentować, że powiedzmy jakiemuś rosyjskiemu żołnierzowi pourywało nogi, no to jest naprawdę niezwykle wątpliwe, żeby wrócił on na pole walki. No myślę, że rosyjscy dowódcy nie są aż tak dziwni, żeby również i taką osobę pchać do walki, ale ciekawa jest też troszeczkę inna rzecz. Otóż Rosjanie być może wprowadzą różnego rodzaju ograniczenia dla własnych obywateli, którzy po 22 roku opuścili granice kraju. Czyli w zasadzie zaczną robić to samo, za co do niedawna krytykowano władze Ukrainy, to znaczy, że wstrzymano różnego rodzaju usługi konsularne dla Ukraińców za granicą. Tylko że od samego początku władze Ukrainy planowały to zrobić tylko na okres miesiąca, do momentu, aż zostanie wdrożona aplikacja Rezerwa Plus. Ona została wdrożona i nagle usługi konsularne zostały przywrócone. Tylko że obywatele muszą spełnić pewien swój obowiązek. To znaczy po prostu zarejestrować się tam, udzielić informacji na swój temat, a potem po prostu system będzie też tam dodatkowo później jeszcze od nich wymagać różnego rodzaju informacji o stanie zdrowia. I oczywiście tutaj jest to związane z tym, że po prostu ukraiński system chce ustalić, na kogo może liczyć. No bo wiadomo, że większość tych osób z zagranicy ciężko będzie ściągnąć, szczególnie tych, którzy już mają powiedzmy pobyt stały w Polsce, prawda? Oni to w zasadzie nie muszą się za bardzo martwić. Jakoś nie zauważyłem, żeby Ukraińcy, których znam, a pracują w Polsce od lat, żeby się w ogóle martwili tą kwestią. Tutaj tak naprawdę większe zmartwienie mają ci, którzy po prostu opuścili Ukrainę nielegalnie po 22 roku i to przede wszystkim oni, a nie Ukraińcy siedzący w Polsce czy nie wiem, w Czechach, na Węgrzech od lat, bo właśnie oni najmocniej mają tutaj problemy do tutaj tych zmian w ustawie mobilizacyjnej. No i jeżeli chodzi też o udzielanie usług konsularnych. I tutaj widzimy, że Rosjanie idą pomału w podobnym kierunku. Też ich nagle zaczął boleć ten brak ludzi, co może w jakiś sposób być związane rzeczywiście ze stratami. Nie oznacza to oczywiście, że Rosjanom jutro, pojutrze czy za rok skończą się zupełnie ludzie. Bardziej tutaj chodzi o to, że niedługo Rosjanie będą musieli sięgnąć po żołnierza a raczej rekruta z tych regionów i miast, które dotychczas starano się jak najbardziej oszczędzać. Skąd zawsze szedł niższy odsetek rekrutów niż z regionów ubogich. I tutaj automatycznie na myśl przychodzą takie miasta jak Moskwa, Petersburg. Żołnierze z tych miejscowości też już ginęli. Owszem, ale jednak ich udział i w stratach, że tak to ujmę, jak i ogółem w siłach zbrojnych, no nie był jednak dotychczas aż taki duży, jeżeli chodzi oczywiście o wojska inwazyjne. I oczywiście Rosjanie nie będą tak mocno odczuwać strat, Jeżeli po prostu sięgną po takiego rekruta, ale mogą się obawiać po prostu problemów na własnym podwórku, wywołaniu pewnego rodzaju niepokojów. Zresztą z tego też powodu Rosjanie nie mogą za bardzo mobilizować do wojska funkcjonariuszy policji czy Rosgwardii. No, też nie mogą za bardzo szafować życiem tych mundurowych, bo oni są potrzebni na zapleczu. Pamiętajmy, że podczas I wojny światowej udało się doprowadzić do chaosu na zapleczu wojsk rosyjskich, czyli w głębi imperium, bo policja była bardzo nieliczna i słaba. Po prostu w okresie carskim to wojsko bardzo często wykorzystywano do rozganiania zamieszek, różnego rodzaju tłumienia buntów, prawda, także do zaprowadzania porządku. Wojsko było na froncie, zabrakło na tyłach mundurowych do pilnowania porządku i się pomału zaczynało wszystko sypać. I po prostu Kreml obecnie nauczony tymi problemami, no po prostu stara się jednak nadmiernie nie szafować życiem członkami życiem żołnierzy Rosgwardii czy policjantów, prawda? Dlatego ich nie będzie wysyłać na front i kombinuje na wszelkie sposoby też, jakby tu uchronić mieszkańców z tych większych miast i bogatszych regionów, po to, żeby mieć święty spokój i dalej prowadzić wojnę.
W takim razie pozostaje mi zapytać o sytuację już na samym froncie.
Dobrze, to tutaj szybko, żeby też nie przeciągać. Jeżeli chodzi o walki w rejonie Wowczańska, to tutaj oczywiście zgodnie z prognozami Rosjanie przede wszystkim stopniowo zajmują tą północną część Wowczańska, tą, która się znajduje na północnym brzegu rzeczki, która przecina miasto. Co tutaj jeszcze się dzieje? Rosjanie oczywiście nadal planują natarcie na wieś Łypci. Walczą również we wsi Głębokie, gdzie no nawiasem mówiąc też jakoś za szczególnie dobrze im nie idzie, bo połowa wioski w zasadzie nie znajduje się w ich rękach. No oni tam wchodzą, mają problem z utrzymaniem pozycji, giną, nawiasem mówiąc same problemy. Jeżeli chodzi o inne odcinki, to tutaj w rejonie wsi Terny mamy do czynienia z taką sytuacją, gdzie Ukraińcy zajmują jakiś teren, potem Rosjanie znowu nad nim kontrolę przejmują, ale potem się na przykład wycofują i powstaje tam swego rodzaju ziemia niczyja. Tutaj taka ciekawostka, Rosjanie uparcie starają się dojść do linii rzeki Żerebeć właśnie na linii tych wiosek Terny, Jampoliwka i Zariczne. Także tutaj walki nie ustają, ale na razie nie widzimy żadnych trwałych zmian na linii frontu.
Rosjanie też mocno naciskają na Kliszczyjówkę, która no, w zasadzie niedługo moim zdaniem wpadnie ostatecznie w ich ręce. Nie jest jakoś tak, że ta Kliszczyjówka jest, sama wieś jest szczególnie ważna. Bardziej ważne są dwa wzniesienia na zachód i na wschód od tej wioski. Rosjanie dlatego też się nie śpieszą zbytnio, żeby zająć resztę ruin. Bardziej będą się skupiać teraz na wyparciu Ukraińców właśnie z tych dwóch wzniesień. Same ruiny Kliszczyjówki ich tutaj za bardzo nie obchodzą. Rosjanie też mocno naciskają nadal na Czasiw Jar. Ukraińcom na razie nie udało się ich wyrzucić tutaj z tego skrawka terenu zabudowanego, a właściwie ruin. Rosjanie też zbliżają się do kanału Siwersko-Donieckiego na tutaj kolejnym odcinku, w kolejnym tutaj pasie. Tutaj, jak zresztą widzimy, udało im się do niego dojść, ale na razie nie są w stanie jeszcze go przekroczyć. No i też jeżeli chodzi o odcinek w rejonie Awdijiwki i Oczeretynego, to tutaj Rosjanom udało się dokonać niewielkich zysków w rejonie wsi Archangelskie, konkretnie na północ od tej wioski, a w zasadzie jej ruin. Próbują również atakować z kierunku Sołowiowe na wieś Sokił, ale tutaj ponoszą dość duże straty. Zresztą na jednym ukraińskim portalu podano nawet taką informację, że Sołowiowe zmienia się, <clears throat> przepraszam, zmienia się w cmentarz rosyjskiego sprzętu wojskowego. Zbliżyli się również Rosjanie do wsi Nowopokrowskie, ale tutaj, jak widzimy, nie doszli w zasadzie jeszcze do tej głównej tutaj kolejnej linii ukraińskiej obrony. Jeszcze tutaj trochę im zostało, bo ona się opiera właśnie o zbiorniki wodne oraz ciek, który potem wpada do Wowczy. No i oczywiście Rosjanie kontynuują rozszerzanie swojego terenu, tego kontrolowanego w rejonie wsi Netajłowe. Też należy odnotować rosyjskie postępy w Krasnohoriwce. W zasadzie ten, jak widzimy, teren kontrolowany przez Rosjan w centrum znacznie się zwiększył i Ukraińcy pozostają tylko już na obrzeżach południowych oraz w północnej połowie tego miasteczka. No i tutaj jeszcze no, można wspomnieć o wsi Krynki, bo tutaj się działy dość ciekawe rzeczy. Otóż Ukraińskie media społecznościowe ostatnio rozgrzała do czerwoności informacja z Telegramu od jednego z żołnierzy, że Ukraińcy wyszli ze wsi Krynki. No i tutaj się zaczęły nadinterpretacje, czy doszło do jakiejś właśnie zdrady, nieudolności, odwrotu, o co tutaj chodzi. Tymczasem okazuje się, że nie do końca naród social mediowy zrozumiał, o co chodzi i zapewne też nie doczytał więcej niż nagłówek. A o co chodzi? Ukraińcy rozszerzają ten przyczółek w kierunku miejscowości Kozaczy Lageri. I zarazem wraz z przesuwaniem się na zachód tego przyczółka opuszczają oni rejon Krynek. To znaczy, że jednocześnie przesuwając się na zachód, wycofują się z Krynek. Przesuwają się po prostu całkowicie, cały ten przyczółek. Jaki ma sens ta mała operacja? Otóż wedle słów ukraińskich żołnierzy na Telegramie sens jest taki, że dotychczas zajmowany teren w Krynkach był już mocno zdewastowany i tam w zasadzie nie było się gdzie kryć. A przechodząc dalej na zachód, Ukraińcy zajmują budynki, które jeszcze nie są zupełnie zdewastowane, gdzie są piwnice, w których można się ukryć chociażby przed rosyjskimi nalotami, bo pamiętajmy, że Rosjanie zrzucają bardzo ciężkie bomby lotnicze, faby, kaby, niektóre mają pół tony wagi, więc to jest naprawdę bardzo groźna broń. No, gdyby takowa spadła w terenie, gdzie żołnierze znajdowaliby się na otwartej przestrzeni, no to straty byłyby bardzo koszmarne, dlatego piwnice często stanowią bardzo tutaj ważne schronienie, zwłaszcza że te bomby są też zrzucane przez Rosjan z pewnej bezpiecznej odległości, przez to są mniej celne, no ale jeżeli taka bomba spadnie jednak na tak wąski przyczółek, prawda, no to ciężko, żeby miała nie zadać jakichś strat lub żeby nie miała zniszczyć lub naruszyć bardzo solidnie okolicznych zabudowań. Dlatego po prostu Ukraińcy, nie mając się gdzie już ukryć w rejonie Krynek, przesunęli się po prostu bardziej na zachód. Także niewykluczone, że niedługo będziemy być może mówić o przyczółku nie pod Krynkami, ale pod Kozaczymi Lagierami. No, ale oczywiście pytanie, czy Rosjanie tutaj nie zwiększą nacisku na ten przyczółek, aby ostatecznie Ukraińców stamtąd wyrzucić. No i również można wspomnieć o tym, że wczoraj doszło do dość takiego intensywnego ostrzału Krymu przez stronę ukraińską. Tutaj ucierpiały rosyjskie bazy w Simferopolu, Ałuszcie. To są takie dwa przykłady. Najczęściej właśnie wymieniano Ałusztę, gdzie doszło do serii eksplozji. I tutaj no, potwierdzono rosyjskie straty w kilku miejscach. Także doszło do no, takiego dość intensywnego uderzenia, z którego odparciem Rosjanie mieli naprawdę bardzo ogromne problemy. A na dodatek jeszcze trzeba odnotować bardzo ciekawy atak ukraiński w kraju krasnodarskim, gdzie bardzo, bardzo ciężko uszkodzony mógł zostać radar pozahoryzontalny Woroneż, bodajże MD, o ile dobrze on się tak nazywa. I ten radar ma służyć do uprzedzania o wystrzeleniu rakiet w kierunku Rosji. I są różne wersje na temat tego, dlaczego Ukraińcy w ramach takiego większego uderzenia na kraj krasnodarski, bo jeszcze trzeba wspomnieć o tym, że porażono lotnisko, porażono też jeszcze jedną z rafinerii w kraju krasnodarskim. Dlaczego Ukraińcy zrobili coś takiego? Bo są takie głosy, że ten radar miał bardzo niewielki albo wręcz żaden wpływ na działania wojenne toczone na Ukrainie. To niektórzy zwracają uwagę na to, że ten radar mógł uprzedzać o wystrzeleniu pocisków ATACMS. I że taki mógł być też powód, dlaczego Ukraińcy postanowili część tego radaru porazić.
Marek Kozubel dzisiaj dla Państwa. Bardzo dziękuję za dzisiejszy komentarz. Kłaniam się nisko.
Ja również kłaniam się nisko, pozdrawiam serdecznie.